The subject of envy and jealousy, because <laughs> sometimes that happens to people.
Ten temat to zazdrość i zawiść.
Sometimes people, they just long to be beautiful, to be happy, to want for nothing, to be able to travel around the world and have a good time.
Czasem ludzie tęsknią za pięknem, szczęściem i za tym, żeby niczego im nie brakowało. Chcieliby podróżować po świecie i dobrze się bawić.
And what do they really want to be?
Czyli tak naprawdę chcą być tacy jak ja.
They just want to be like me. I'm beautiful, maybe.
Jestem piękny, chyba.
I want for nothing.
Niczego mi nie brakuje.
I'm happy. I travel around the world.
Podróżuję po świecie.
<laughs> So, what do you really want? And why is it that people just lose so much happiness and so much peace and joy wanting to be like somebody else?
Czego tak naprawdę chcecie? Dlaczego ludzie poświęcają szczęście i spokój przez pragnienie bycia kimś innym niż są?
And of course, I've been old enough now, many years as a monk, to have actually seen many, many different aspects of life, to be able to hang out with mega wealthy people and be in palaces with royalty, and at the same time, or a few days later, going to morgues or going to the builder's place and just getting all the building material and just laying bricks.
Jestem mnichem już wystarczająco długo. Widziałem różne strony życia. Mogę rozmawiać z bardzo bogatymi ludźmi i odwiedzać ich w pałacach. A kilka dni później odwiedzać kostnicę albo jechać na plac budowy i układać cegły.
I've done some of the very highest to the very, very lowest.
Wszystko to robiłem w życiu.
And so I've been there, done that in my years as a monk, and I've had some really interesting experience.
Przez wszystkie lata bycia mnichem miałem dużo ciekawych doświadczeń.
I was just talking about morgues. One of the best morgues I ever went to was in Thailand, in Siriraj Hospital.
Wspominałem o kostnicach. W szpitalu w Tajlandii jakieś 38 lat temu widziałem jedną z najlepszych.
And it was about 38 years ago. As a monk, you were just allowed just to walk in without anybody to stop you.
Jako mnich miałem prawo po prostu tam wejść.
You didn't need ID.
Nikt mnie nie zatrzymywał i nie musiałem pokazywać dokumentów.
So I went to the place, the room where they did the autopsies. I arrived about 15 minutes earlier, so I had the place to myself.
Poszedłem do pomieszczenia, w którym wykonywano autopsję. To była sala wykładowa ze stołem pośrodku.
And it was like a lecture theatre with a slab in the middle. And as I walked up to the seats, I saw the windows, which were high up like many lecture theatres, and I couldn't believe it.
Przyszedłem jakiś kwadrans za wcześnie, więc byłem tam sam. Okna były wysoko pod sufitem i na parapecie jednego z nich zamiast doniczki z kwiatkiem na talerzu stała odcięta ludzka głowa.
It looked like there was a head, a severed head on a plate on the windowsill, where you'd usually expect a flower pot. Instead of the flower pot, there was a head.
Myślałem, że jest z plastiku, ale podszedłem bliżej i okazało się, że jest prawdziwa.
I thought this must be a plastic one. But I went up and no, it was a real one. I touched it.
Dotknąłem jej. To było niesamowite.
That was cool. Only in those days could you go to a place and have it.
Nie wiem, do kogo należała.
I don't know who it belonged to, but they weren't missing it, so it was okay.
W każdym razie czasem przytrafiały mi się właśnie takie rzeczy.
So you do that, and at the same time you can go into palaces and just see these really important people.
A czasem bywałem w pałacach i spotykałem bardzo ważnych ludzi.
But do you envy me? Because one comes with the other.
Jeżeli mi zazdrościcie, to musicie wiedzieć, że jedno nie istnieje bez drugiego.
The only way to get into a palace is first of all trained by going to autopsies and seeing severed heads.
Żeby bywać w pałacach, trzeba też bywać w kostnicach i oglądać odcięte głowy.
Is that the case? But whatever. I remember In the early years as being a monk, I was always very jealous of the senior monks, because in those days in northeast Thailand, it was very, very, very austere.
Pamiętam, że jako młody mnich zazdrościłem starszym mnichom. W tamtych czasach w północno-zachodniej Tajlandii żyliśmy w bardzo, bardzo surowych warunkach.
We didn't have cushions like we have these days.
Nie mieliśmy miękkich poduszek, tak jak teraz.
These very, very soft zafus. We didn't have carpet on the floor.
Nie mieliśmy dywanu na podłodze, tylko twardy, zimny beton.
It was concrete, hard, cold concrete. And even the concrete people who laid it was just the villagers.
Wylewali go miejscowi wieśniacy, którzy nie za bardzo umieli to robić, więc był nierówny.
They couldn't even lay that smooth. It was bumpy concrete. And I wasn't as I wasn't going to say fat, as comfortable as I am these days.
A ja nie byłem taki puszysty, żeby nie powiedzieć gruby, jak dziś.
I was really thin, all skin and bones, because the food was terrible there.
Byłem chudzielcem, bo jedzenie było kiepskie.
So there you were, just a tiny bit of skin covering your bones, sitting on this hard concrete for hours and hours.
Sama skóra i kości, które godzinami musiały siedzieć na betonie.
And you saw the senior monks, all these abbots in Thailand. They had these huge cushions, much bigger than these ones.
Natomiast starsi mnisi mieli wielkie poduszki, większe niż ta.
And I thought to myself, they don't need those cushions because they've got their own upholstery, what I've got now, especially on their bottom.
Myślałem sobie, że ich nie potrzebują, bo mają własną, naturalną izolację, tak jak ja teraz, szczególnie z tyłu.
It's amazing just how fat those senior monks were.
Byli bardzo grubi, a ja byłem bardzo zazdrosny.
And I was so jealous. I thought if only I could get one of those cushions.
Cały czas myślałem, gdybym tylko mógł dostać taką poduszkę.
And also those senior monks in those days, they didn't need the cushions. They were all enlightened.
Ci starsi mnisi przecież ich nie potrzebowali i tak już byli oświeceni.
I was only starting off. I needed my bit of comfort. And not only that, but those senior monks, they always had the best food.
A ja dopiero zaczynałem, więc potrzebowałem trochę wygody. Ale to nie wszystko, bo starsi mnisi zawsze dostawali najlepsze jedzenie.
The food was passed down the line. And so the abbots, they had the first choice of the food.
Podawaliśmy je sobie po kolei, a oni byli pierwsi.
And when it got back to me, only the gravy was left.
Kiedy wreszcie przychodziła moja kolej, zostawał tylko sos. Nie było nawet warzyw.
Even the vegetables had all gone. And I thought, that's really unfair.
Uważałem, że to bardzo nie fair.
Because again, those senior monks had been monks for years.
Myślałem w ten sposób. Ci doświadczeni mnisi są wolni od pokus, a ja dopiero zaczynam, mam ich dużo, więc to mnie pierwszemu należy się jedzenie.
They didn't have any craving. I'd only started. I had lots of craving. They should give me first choice. And not only that, they made me work really hard.
Na dodatek kazali nam ciężko pracować.
We had to do all the laboring and all the services.
Musiałem załatwiać różne sprawy i pracować fizycznie, a oni siedzieli i całymi dniami rozmawiali z ludźmi, pijąc herbatę.
While all those senior monks, they just sat and talked to people all day and drank tea. And I was so jealous of those senior monks.
Byłem bardzo zazdrosny.
Now, I'm a senior monk.
Teraz to ja jestem starszym mnichem i to ja siedzę całymi dniami, piję herbatę i rozmawiam z ludźmi.
That's what I do all day, sit and talk to people and drink tea. I've got a fat bottom. I get <laughs> first choice of food.
Ja mam gruby tyłek i ja dostaję jedzenie pierwszy.
And now I'm jealous of the junior monks.
Ale też ja zazdroszczę młodszym mnichom, bo po posiłku mogą po prostu iść się położyć, zamiast całymi dniami rozmawiać z ludźmi i zajmować się różnymi innymi rzeczami.
So they can just go back after the meal and lay down. They don't have to talk to people all day. They don't have to figure out all the work. They don't have to do all of this. And I figured out a Long time ago that the reason for such jealousy and envy is called stupidity.
Już dawno zrozumiałem, że źródłem tej zazdrości jest głupota, którą można pokonać przez uświadomienie sobie, że jako chudy, zapracowany młody mnich
And the way to overcome that is to realize as a junior monk, when I was very thin and hungry and working hard, I had what we call junior monk suffering.
doświadczałem bólu bycia młodym mnichem i teraz już mnie to nie dotyczy.
I don't have that anymore. Now I'm fat and I can get the first choice of food and have lots of cups of tea, and I don't need to work so hard.
Teraz jestem gruby i pierwszy dostaję jedzenie. Piję dużo herbaty i nie muszę tak ciężko pracować.
Now I've got abbot suffering.
Teraz doświadczam bólu bycia opatem.
I don't have junior monk suffering anymore, and that is what taught me what real jealousy is.
To inne cierpienie niż ból bycia młodym mnichem.
We recognize our own suffering, that in your position, whoever you are, whatever you are experiencing, yeah, it's not that good sometimes.
To mnie nauczyło, czym jest zazdrość. Widzimy własne cierpienie i tak, czasami to, czego doświadczamy, jest trudne.
And you look at other people and think, oh, if only I were like them, I would not have any suffering anymore.
Patrzymy na innych i myślimy sobie, ach, gdybym był taki jak oni, to już bym nie cierpiał.
But no, you let go of one form of suffering and you only get another form of suffering.
Ale to nieprawda. Uwalniasz się od jednego rodzaju cierpienia i wtedy zaczynasz doświadczać innego.
Do you like to be rich? Would you like to win the lottery this weekend?
Chcielibyście być bogaci? Chcielibyście wygrać na loterii w tym tygodniu?
If you do, you are stupid.
Jeśli tak, to jesteście głupi.
Absolutely ridiculous.
Jesteście całkowicie niepoważni.
It is true that right now you may have what we call poor person suffering.
Być może teraz doświadczacie cierpienia wynikającego z biedy.
And if you win the lottery, you won't have poor person suffering anymore.
A gdybyście wygrali na loterii, to już byście nie cierpieli.
You won't need to queue for the buses to get yourself home.
Nie musielibyście czekać na autobus, żeby dojechać do domu.
You won't need
Nie